Sponsorem programu Lato Polsat News jest operator sieci Plus, wspierający aplikację Ratunek i wodny numer 601 100 100.pl. Sponsorem programu Lato Polsat News jest LG Electronics, producent fotograficznego smartfona LG G4.
Lato Polsat News. Naszym gościem jest Jakub Zaczek, instruktor WOPR. Witaj, Jakubie.
Witam serdecznie.
Jakie najczęściej interwencje macie tutaj na plaży w Kołobrzegu?
No najczęściej niestety mamy sytuacje związane z falochronem, gdzie osoby chciałyby skorzystać z niego jako miejsca świetnego do zrobienia sobie zdjęcia, a okazuje się, że niestety zdarzają się wypadki przy tych właśnie miejscach i musimy niestety reagować.
Ale to jest tak, że ludzie spacerują po falochronach, czy płyną zbyt blisko?
No i to jest jedna i druga rzecz się powtarza tak naprawdę, bo i sobie spacerują po falochronie, pomimo tego, że stoją zakazy, co widzimy doskonale, że nie wolno na nich przebywać, jak również podczas samego pływania. Podpływają do falochronu, chcą podpłynąć, dotknąć go, zobaczyć, z czego jest tak naprawdę zrobiony.
Pokażmy ten zakaz, pokażcie chłopaki, mówię do naszych operatorów. Jest zakaz przy każdym falochronie.
Trudno nie zauważyć.
Trudno tego nie zauważyć. Poza tym wchodząc na kąpielisko, każdy ma obowiązek zapoznania się z regulaminem, który jest i tam również są informacje właśnie związane z tym, że nie wolno wchodzić na falochron.
Uruchamiamy akcję. Proszę bardzo, komentuj, co się teraz dzieje, Kuba.
Widzimy w tej chwili właśnie jedną z osób, która pływała sobie w okolicach falochronu i niestety no, zaczęła się topić, tak? Podpłynęła za blisko, okazało się, że są tam wiry prądy, woda w tym miejscu jest dużo głębsza niż nawet 5-7 metrów to dalej od tego miejsca.
Ale jak głębsza?
Ta osoba dopływa do
Dlaczego?
Jest głębiej, tak, osoba tutaj dopłynęła do falochronu, chce złapać ten falochron, no i tutaj widzimy, że tak, bardzo naturalny, no tak jak się mówi, tonący brzytwy się chwyta.
falochronu, tak? Co próbuje zrobić? To jest naturalny odruch?
Widzimy w tej chwili drugą osobę, która zauważyła tą sytuację i chce podpłynąć do tej osoby, aby jej pomóc. Oby z tego zdarzenia nie wyszło, będziemy mieli za chwilę dwóch tonących. No i dokładnie tak się stało, tak jak się spodziewaliśmy.
Czy dwie osoby się tonią teraz,
W tej chwili
Dwie osoby mamy w
tak?
mamy dwie osoby.
tej chwili.
Sytuacja bardzo, bardzo często zdarzająca się na naszym wybrzeżu. W miejscu, o, słyszymy nawet wzywanie pomocy, tak? W tej chwili została, już widzimy, musimy się odsunąć tutaj.
Bo jeden drugiemu chce pomóc i nie potrafi.
Widzimy całą sytuację, właśnie ratownicy zostali powiadomieni, dynamiczny dojazd ich i już widzimy, że niestety ta sytuacja będzie musiała się zakończyć pomocą ratowników. Nie są w stanie te osoby sobie inaczej poradzić, ze względu na to, że tak jak mówiliśmy, ten falochron jest bardzo śliski, on jest obrośnięty takimi muchami.
Czy on może krwawić nasze ręce?
Oczywiście, że tak. Zdarzają się sytuacje, że osoba zaklinuje się pomiędzy tymi palami, no i zadanie jest takie, że trzeba będzie tę osobę po prostu wyciągnąć z tego.
Co w takim razie tam powinniśmy robić, jeżeli już się tam znajdziemy?
No tutaj podstawową rzeczą jest to, że musimy nie podpływać po prostu do tych falochronów. Jeżeli już tam bardzo chcemy dopłynąć, odpłynąć jak najszybciej. Jeżeli wejdziemy pod wodę, odbić się od dna, odpłynąć jak najdalej od tego miejsca, bo przy tym miejscu naprawdę jest niebezpiecznie. Nie możemy chodzić po tym falochronie, można się pośliznąć. Wiemy doskonale, że drewno tutaj w wodzie Ma taką strukturę, przyjmuje, że po prostu jest to, robi się jak tafla lodu praktycznie i bardzo łatwo jest po prostu wpaść do wody. Przy tym miejscu, tak jak już wspomniałem wcześniej, jest głębsza woda, tak? Metr od tego miejsca może być dużo płycej, a dokładnie przy samym falochronie jest zdecydowanie głębiej ze względu na to, że fala, prąd morski wypłukuje, wybiera po prostu ten piach, który znajduje się przy falochronie i robi się dużo głębiej.
Bo ludzie płyną do falochronu, bo myślą, że tam będzie pomoc i tam będzie ratunek, a ty wręcz odwrotnie.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Jeżeli widziała pani takie zdarzenie, że ktoś się topi, gdzie pani dzwoni?
Na 112.
Jest jeszcze jeden numer ratunkowy.
Oczywiście 601 100 100. Mamy tutaj nawet ten numer wszędzie na praktycznie.
I teraz bierze pani telefon i dzwoni pani. Co pani mówi? Widziała pani teraz wypadek. Co pani powie?
No, wołam przede wszystkim ratunku, pomóżcie i próbuję zgromadzić jakąś grupkę ludzi, którzy będą pomagali temu człowiekowi i informowali również dalej, żeby poszukać osoby, która
Musimy przekazać wszelkie informacje. Jak najbardziej.
Prawidłowo.
mogłaby, tak.
Jak najbardziej. Dyspozytor, który przyjmuje, tak naprawdę kieruje tą rozmową, wypytując przede wszystkim o to, gdzie to ma miejsce, ile jest
Ale zapytaj gdzie,
A przede
osób,
zapytaj gdzie.
wszystkim na plaży, no to trzeba zasygnalizować
Sekundę, zapytaj gdzie.
gdzie się znajduje pani w tej chwili.
ratownikowi.
Proszę powiedzieć, gdzie pani się znajduje?
Ja znajduję się w Kołobrzegu w tej chwili.
Ale gdzie?
Czy to jest dobra informacja?
Jakby pani określiła to miejsce, bardziej szczegółowo musielibyśmy powiedzieć.
No to jest Kołobrzeg, wejście w okolicach Muszelki,
Kortu tenisowego, dokładnie.
koło kortu tenisowego i trzeba dojechać wzdłuż ulicy Norwida.
Ale nie, tutaj super, że taka informacja pada, aczkolwiek wszyscy wchodzący na kąpielisko, jeżeli by zapoznali się z instrukcją, która jest przed wejściem, tam doskonale by dostali informację taką, że wchodząc, plaża nasza jest ponumerowana. Każde wejście ma konkretny numer. Mogą określić to jako numerem, bądź konkretnym słupkiem, który na tej kąpielisku.
To na którym słupku jesteśmy w tej chwili?
No musielibyśmy podejść do góry, tak, żeby zobaczyć to. Mamy tam te tablice rozstawione i to tak naprawdę by nam przekazało tą informację szczegółowo.
Słuchajcie, jest z nami poszkodowany Krzysztof, tak naprawdę ratownik WOPR. Woda zimna dzisiaj?
Strasznie.
Krzysztof zawsze jest pozorantem we wszystkich naszych akcjach, ale także często
Zawsze się topi
Jest
naszym rozmówcą.
i wychodzi, tak.
idealny po prostu do tego.
Krzysztofie, jeżeli rzuci nas na falochron, wiatr wprost ściągnie nas na falochron, albo my płyniemy do falochronu, bo wydaje nam się, że się na niego możemy wspiąć. Już wiemy, że jest on porośnięty, że na niego nie wejdziemy, pokrwawimy sobie ręce. Jak sobie wtedy pomóc?
Faktycznie często zdarza się, że wydaje nam się, że to jest najlepsza zabawa przy falochronie. To jest najgorsza rzecz, jaką możemy zrobić. Starajmy się nie być blisko falochronu, nie podpływać do falochronu. Jeżeli już się zdarzy taka sytuacja, że jesteśmy blisko niego, że wciąga nas fala na falochron, na te pale, które są w wodzie, starajmy się od niego odpłynąć. Czyli jeżeli się zdarzy taka sytuacja, zanurkujmy, odbijmy się od dna i starajmy się jak najdalej oddalić się od
Czyli to jest tak jak z nurtem. Jeżeli nurt mnie wciąga, to mam po prostu dać się chwilę ponieść i odpłynąć.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Wykorzystać chwilę.
Zanurkujmy, gdzie jest najmniejszy ruch wody, czyli głęboko.
I tam odbijmy się od dna i starajmy się oddalić jak najdalej od falochronu.
To są najczęstsze akcje. Z iloma już mieliście do czynienia teraz w czasie tych wakacji?
Praktycznie każdego dnia zdarzają się takie sytuacje. No tak jak Krzysztof powiedział, no jest temperatura wody akurat niesprzyjająca do końca kąpieli, chociaż no od wczorajszego dnia widzimy, że nam się zaczyna ta pogoda poprawiać i jest duże prawdopodobieństwo, że już dzisiaj mogą być takie sytuacje. Widzimy, że tych falochronów jest bardzo dużo tutaj. No te kąpielisko jest niestety, ma to na swoim wyposażeniu jakby tutaj te falochrony i często się zdarzają. Do tego wszystkiego jeszcze brawura i alkohol, no to co zawsze jest jakby ta wybuchowa mieszanka.
My sami byliśmy świadkami takiej sytuacji tydzień temu.
Tak, młodzi ludzie przyszli wytrzeźwieć, wykąpać się w morzu.
Przed 6 rano
Tak, tak, to było tuż przed naszym programem.
weszli pijani, żeby wytrzeźwieć.
Dokładnie, dokładnie.
Gratulacje.
No to...
Tak, gratulujemy podejścia do własnego bezpieczeństwa i nie tylko.
Dokładnie. No nie zdajemy sobie tak naprawdę do końca z tych czyhających zagrożeń.
Wszystkich innych dookoła.
No każdy myśli, że wchodząc na taki falochron zrobię sobie piękne zdjęcie, dzisiaj moda na selfie, tak, zrobię sobie zdjęcie. Okazuje się, że gdzieś się zachwialiśmy, wpadamy do wody. No pierwsze co robimy, to ratujemy ten sprzęt, tak? Będziemy go starali się uratować, a nie myśląc o własnym bezpieczeństwie. I z tego wychodzi tak naprawdę ten łańcuszek, który się ciągnie, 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 aż do przyjazdu, tak jak widzieliśmy tutaj, ratowników naszych, którzy muszą udzielić pomocy.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy za rozmowę.
Wszyscy dokładnie pamiętamy, że zanim położymy kocyk, to sprawdzamy słupek, na którym jesteśmy.
Gdzie jesteśmy? Dokładnie. Myślę, że o tym więcej jeszcze będziemy mogli troszeczkę powiedzieć, nie?
Regulamin kąpieliska.
Dziękujemy bardzo.
To już też mówiliśmy o tym, nie?
Instruktorzy WOPR, a przed nami dosłownie za chwilę serwis.
Sponsorem programu Lato Polsat News jest LG Electronics, producent fotograficznego smartfona LG G4. Sponsorem programu Lato Polsat News jest operator sieci Plus, wspierający aplikację Ratunek i wodny numer 601 100 100 PL.